Nie kręci się.
Włączyło się, włączyło się.
Raczej to dużo. No nie.
No włącz się.
Gdy nie pójdę na trening, nie czuję się z tym dobrze. Mogę nawet nie pojechać na wycieczkę, żeby pójść na trening. Kiedyś karate było na pierwszym miejscu, lecz teraz trochę spadło. Mam tam dwie najlepsze przyjaciółki, razem robimy kata synchronicznie. Moim największym celem i marzeniem to wystartowanie na olimpiadzie i zdobycie tęczowej koszulki. Tęczową koszulkę otrzymuje się, gdy wygra się Mistrzostwo Świata.
Jakbym dostał ofertę na przykład od Legii Warszawa, na pewno bym ją przyjął. Mam już taką małą paczkę, gdy mamy pieniądze, to idziemy na kebaba. Pamiętam, jak strzeliłem taką bramkę, byłem na rogu pola karnego. Chciałem wrzucić, bramkarz wyszedł i piłka tak leciała na niego i potem zawinęła się do bramki. Jest to poniekąd moje marzenie, żeby pójść na jakiś bardzo ważny mecz Legii Warszawa.
W muzyce nastroje bardziej lubię spokojne, ale też wesołe i energiczne. Aby przygotować jakąś piosenkę, na początku muszę się w nią wsłuchać. Później ćwiczę i ćwiczę, aż staje się w tej piosence coraz lepsza. Nagrywaliśmy też płytę z panem Kubackim i z innymi dziećmi.
Przyjaciel niczym pies, blisko ciebie zawsze jest. A jak was rozdzieli los, za sto lat rozpoznasz go.